Hej, ja się nazywam Konotori i dzisiaj zabiorę Was w podróż do życia młodego dorosłego. Albo przynajmniej tego, jak on je widzi. Osobiście uważam, że żyjemy obecnie w najlepszych i najgorszych czasach jednocześnie, jak chodzi o wchodzenie w dorosłość. Technologia dwudziestego pierwszego wieku zmieniła świat nie do poznania, co daje nam wiele możliwości, takich jak na przykład praca zdalna, bycie freelancerem albo youtuberem. Mamy o wiele większe możliwości od pokolenia naszych rodziców. W tym jest problem. Poprzednie pokolenia uczyły się rzeczy niezbędnych do życia od swoich rodziców, a oni od pokolenia wcześniej i tak dalej. Szybki rozwój technologiczny sprawił, że poprzednie pokolenia nie są już w stanie nas nauczyć, jak żyć w obecnym świecie, ponieważ świat, w którym oni dorastali, już nie istnieje, a zrozumienie obecnego świata często łączy się dla nich z dużym wysiłkiem. Wielu młodych dorosłych musi po omacku odkrywać nową rzeczywistość, szukając autorytetów. I często niestety trafiają na ludzi, którzy są sławni tylko dlatego, że robią głupie rzeczy. Kolejną rzeczą będzie obecny system szkolnictwa, który nie uczy praktycznie niczego, co się przydaje w codziennym życiu. No może poza studiami, jak się wybierze dobry kierunek. Myślę, że dobrym i głupim przykładem jestem ja sam. Mimo mojego wykształcenia ekonomicznego bałem się rozliczać pity, póki sam się nie doszkoliłem. To prawie taka sama sytuacja, jak się przechodzi przez bramki w sklepie i się boi, że się włączy alarm, mimo tego, że się nic nie ukradło. No to tak nie powinno wyglądać. Jakby się tak zastanowić, to życie każdego człowieka, przynajmniej w naszej cywilizacji, jest zaprojektowane tak, aby po ukończeniu edukacji pracował czterdzieści plus lat, goniąc za pieniędzmi i tracąc zdrowie, którego te pieniądze nie oddadzą. A jak dożyje do emerytury, to łaskawie dostanie się jałmużnę, która potem nawet nie starcza na leki. Czy chcecie takiego życia? Ja na pewno nie. Dlatego też tak interesuję się finansami i zacząłem inwestować, aby nie musieć polegać na zusie i móc osiągnąć wolność finansową, zanim w ogóle dostanę prawa do emerytury. Ale to w co i dlaczego powiem w innych filmikach. Sytuacja mieszkaniowa w Polsce jest dramatyczna. Bańka na rynku nieruchomości rośnie i rośnie i nie chce pęknąć. Za każdym razem, jak już dochodzi do sytuacji, kiedy ceny mogłyby spaść, to rząd musi prowadzić coś, co to zatrzyma. Dobrym przykładem jest bezpieczny kredyt dwa procent, który jedyne co zrobił, to sztucznie napompował popyt na mieszkania, których, przypominam, ceny są już zawyżone. Zamiast poczekać jeszcze plus minus trzy lata, aż bańka pęknie. Według danych, które kiedyś czytałem, mogło to się wydarzyć w tym lub ewentualnie przyszłym roku, ale po tej akcji z kredytami, które nie oszukujmy się, nie były aż tak świetne, jak się wydawało, pęknięcie bańki zostało przesunięte na bliżej nieokreślony termin. W mediach słychać, jak politycy płaczą, że jest niska dzietność w Polsce i że przyrost naturalny spada do tego stopnia, że niedługo nie będzie miał kto pracować na starsze pokolenia. A prawda jest taka, że jedyne co oni sami robią, to rzucają nam kłody pod nogi, nie dając nam miejsca, gdzie moglibyśmy te dzieci wychować. Dodatkowo bańka jest nadmuchiwana przez samych deweloperów. Zamiast sprzedawać mieszkania, to trzymają pustostany, aby ich wartość z czasem rosła, czym mają bezpośredni wpływ na mniejszą dzietność w Polsce.
Na szczęście coś w tej sprawie się ruszyło. Póki co lokalnie, bo tylko w Katowicach. Ale co mam dokładnie na myśli? Sytuacja polega na tym, że w Katowicach pustostany należące do deweloperów przestaną być traktowane jako lokale mieszkalne, a jako lokale do prowadzenia działalności gospodarczej, zwiększając podatek za metr kwadratowy ze złoty dziewiętnaście do trzydziestu czterech złotych. Co ta decyzja zmieni w życiu przeciętnego zjadacza chleba? Sprawi to, że deweloperów puste mieszkania zaczną parzyć jak gorący ziemniak i będą zmuszeni przestać kisić je jak złoto w skarbcu, aby uniknąć podatków, co przełoży się na zalanie rynku mieszkaniowego lokalami, których deweloperzy będą się pozbywać. Miejmy nadzieję, że coś to ruszy i kto wie, może to nie będzie tylko prawem lokalnym i ceny mieszkań spadną w całej Polsce. Szeroko dostępny internet sprawił, że inwestowanie jeszcze nigdy nie było tak wygodne jak teraz i to, w połączeniu z odpowiednią wiedzą, może sprawić, że osiągnie się taką wolność finansową, że tak jak wcześniej mówiłem, nie będzie trzeba liczyć na emeryturę z zusu, która i tak będzie niewielka przez niski przyrost naturalny i dodatkowo będzie można na nią przejść wcześniej. I właśnie ja chcę być tą osobą, która będzie pomagała innym się edukować i jednocześnie samemu się będę rozwijał z wami. Wiem, że większość rzeczy, które opowiedziałem w tym odcinku, nie brzmi zbyt pozytywnie, ale jego celem nie jest nikogo dołować. Pamiętajcie, że świadomość tego, w jakiej się znajduje pozycji, to pierwszy krok do lepszej przyszłości, który właśnie wykonaliśmy. W każdym razie, na dzisiaj to już będzie wszystko. Jeżeli odcinek Ci się spodobał i uważasz go za wartościowy, to miło by mi było, jakbyś się podzielił nim ze znajomymi, dał łapkę w górę i suba, jeśli jeszcze go od Ciebie nie dostałem. Zmotywuje mnie to do, do dalszej pracy nad tym kanałem. Do zobaczenia i hej!